I teraz jesteśmy w Polsce. Można powiedzieć, że <laughs> już jutro stąd zawijam. No i klasycznie Mustafa na śniadanko, moi drodzy. Smacznego. Skan dokumentu tylko i wyłącznie, żadnych pytań z funkcjonariuszem. To jest dobre, bo nawet chyba nie wiedzą, skąd przyjeżdżacie. Powinny być, mi się wydaje, takie wyznaczone brameczki, że z Europy albo spoza Europy. To chyba widać, że mają wyłożone. No i jesteśmy w cywilizacji, słuchajcie. Nie do wiary. Kto by powiedział, co? Patrzcie na to. Jeden. Dwa. Dojechałem, idę sobie zjeść na śniadanie kebaba, bo mi się <laughs> trochę zatęskniło za tym smakiem. A jak wielokrotnie mówiłem, moim zdaniem w Berlinie są jedne z lepszych kebabów, jakie jadłem. Jesteśmy na, a, przy stacji Mehringdamm i to jest kebab, którego kiedyś jadałem.
Zwei Stück, ja? Einmal mit und einmal ohne. Beide mit allem? Komplett? Ja, mit allem.
No i klasycznie Mustafa na śniadanko, moi drodzy.
Smacznego. Idę się trochę pobłąkać po Berlinie, bo dzisiaj mam, że tak powiem, ważną do załatwienia misję, ale dopiero po godzinie osiemnastej, tak więc chciałbym coś jeszcze pozwiedzać, pomimo że dość dobrze znam to miasto, jeżeli chodzi o punkty takie a, typowo turystyczne, ale zawsze spoko przejść się troszkę po jakichś parkach, tym bardziej, że dzisiaj w miarę świeci słoneczko.
I hear thunder, I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go, but no one really cares to know. I see marvels, I see titans, and some troubles that everybody has to face, that no one really can erase. And they hide away from me.
Chodzę sobie tutaj dzisiaj po tych dzielnicach Berlina, błądzę, idę właśnie w stronę Alexanderplatz, mam jeszcze jakąś godzinkę, mógłbym wziąć autobus albo jakiś metro, ale stwierdziłem, że jednak pogoda jest dzisiaj nie najgorsza, więc spacerkiem pomału coś jeszcze może uda się dzisiaj złapać na kamerze. Błąkam się dzisiaj ulicami miasta w tej, w cudzysłowie, poukładanej Europie. Nie wiem, co tu robię na dobrą sprawę. Mogłem już jechać do domu, ale jakoś stwierdziłem, że jeszcze jeden dzień zostanę tutaj w Berlinie, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda. I dla was taka informacja, której nawet na dobrą sprawę nie wiedziałem. Żeby wjechać do komunikacji miejskiej tutaj, trzeba być albo zaszczepionym, albo mieć dwudziestoczterogodzinny test, czyli do dwudziestu czterech godzin, albo mieć ozdrowieńca. I z tego co wiem, to trzeba mieć już chyba trzy szczepionki i chyba jedna nawet nie wystarczy tutaj. Tak więc współczuję. Podobno też nigdzie nie można wejść, jeżeli się nie pokaże potrójnej szczepionki. Czyli nie jest kolorowo. <laughs> Żeby mnie nie chapnęli tu gdzieś. No i podobno dzisiaj temperaturowo jest całkiem okej. Nie ma tragedii. Da się przeżyć, chociaż pierwsze godziny były no dość trudne.
Także wszyscy już wiedzą, po co przyjechałem, dokąd i co będę robił w następnych dniach. Powiem wam, że potrzebowałem odpoczynku, to po pierwsze, a druga rzecz, mam bardzo dużo spraw do pozałatwiania w Polsce, więc musiałem przyjechać. Ogólnie a, okres przyjazdu przypadał na grudzień, wtedy przedłużyło się z trzech miesięcy na pięć. Jest dobrze, jest bardzo dobrze. Trip się udał jak najbardziej. Oczywiście będę robił wam takie dokładne jeszcze podsumowanie tego, co tam się działo. I dodatkowo wczoraj dokładnie strzeliło mi cztery lata mojego kanału, ale zrobię o tym osobny odcinek. A my już niemalże dochodzimy zaraz pod Alexanderplatz, czyli taki chyba jeden z najpopularniejszych a, punktów na mapie Berlina. Zawsze sporo turystów tutaj się przewija dziennie. Tym bardziej jak jest ciepło, to tam jest taki bardzo fajny parczek. W sumie kawałek trawki, gdzie bardzo dużo ludzi sobie chilluje. Za to lubię to miejsce, to miasto, bo ma bardzo fajny klimat, taki młodzieżowy. No i tak jak mówię, ta pogoda się trafiła nawet całkiem fajna. Rano pizgało nieziemsko, ale teraz jest już bardzo sympatycznie. Nawet sobie troszkę włosów <laughs> odsłoniłem. To trzy stówy. No ale powiem wam, że na ulicach za dużo ludzi w maskach nie chodzi. To mnie cieszy. Podobno Berlin wraca do normalności, ale był mocno, mocno sparaliżowany, jeżeli chodzi o wariata. Bardzo mocno wszystko sprawdzali. Ale jest dobrze. Jesteśmy właśnie na Alexanderplatz i pomału będę kierował się tak, żeby tu zrobić po prostu pętlę w koło a, centrum. Nie mam dzisiaj za bardzo takiej, wiecie, weny na zwiedzanie. Też nie ukrywam, że lekko jetlag pomału zaczyna doskwierać. Jest różnica sześciu godzin, czyli tutaj jest godzina a, szesnasta, to jest dwudziesta druga w Kambodży, albo nawet i dwudziesta trzecia, bo nie wiem, czy było sześć czy siedem godzin różnicy. I mówię, ja jeszcze w głowie E, nieprzestawiony, więc próbowałem troszkę pospać w samolocie, ale to nie było takie łatwe. Lot był, mówię, trudny, bo czternaście godzin bez jedzenia, bez picia, jako takie spanie, jakiś tam miałem koszmar pojedynczy, tak więc będę starał się po prostu, wiecie, nie zasnąć. Plecak jest, nowy outfitik również. Przygotowałem się, słuchajcie, idealnie na Berlin. I oczywiście klasyka, jak chodzi o Niemcy, Mio Mate, taka tam powiedzmy matę w szklaneczce Mio Mio, albo Klub Mate. Siądę sobie na murku, wypiję i pochilluję. No i siemano, wracam do chaty. Berlin, godzina ósma rano. No i siemano, oficjalnie mogę powiedzieć, witamy w Polsce. Kto by się spodziewał, co? Ale jaja, powiem wam, nic, idę w stronę domu, jeszcze mam do jakiejś przejechania siedemnaście kilometrów. Śmieszna sytuacja, bo dzisiaj rano jak wstałem w Berlinie, to poszedłem na stację na metro. No i nie z tej strony, z której trzeba było, więc musiałem zawrócić. Uciekłem parę minut, później wsiadłem do, a, można powiedzieć, pociągu do metra i wysiadłem na złej stacji. O jedną za wcześnie, bo się zagapiłem w telefon. I byłem święcie przekonany, że nie zdążę na pociąg, bo zostało mi jakieś sześć minut z racji, że pociąg, wiadomo, odjeżdża raczej na czas. Musiałem wziąć jeszcze jeden, e, jeszcze raz wziąć metro. Uciekły mi dwie minuty, czy tam trzy minuty. No i pobiegłem do pociągu, słuchajcie, dosłownie dwie minuty przed odjazdem wskoczyłem. Jestem mega głodny, jest godzina dziesiąta rano. Jeszcze nic nie jadłem, ale najważniejsze, że jestem już w Polsce. Siemano, witam serdecznie, moi drodzy, Piotr Polo Przywarski. Oficjalnie już mogę powiedzieć, jestem w domu w Polsce. A, przyjechałem i... No i co? Obcięty, elegancko jestem od trzech dni w, w Polsce. Nie, nie nagrywałem jakoś wielce, nie wiem, powrotu, nie wiadomo czego, ponieważ stwierdziłem, że po pierwsze nie chcę, po drugie byłem lekko zmęczony, już nawet w tym Berlinie nagrywałem bardzo mało. Yy, Wiało, powiem wam, nieprzyjemnie się nagrywało, ciężko wyciągało się ten telefon z, z kieszeni, bo, bo, bo po, po łapach, mówię, ciągnęło strasznie i stwierdziłem, że kurczę, ciężko się nagrywa ten materiał, taki będąc zmęczonym trochę psychicznym, powiedział, po tym całym locie, po tym wszystkim, ale najważniejsze, że jestem w, w domu. Nie będę świrował, nie wiadomo jak długiego podsumowania, pogadałem jakieś pięć minutek i myślę, że tyle starczy. No i co, trzymiesięczna podróż po, po Ameryce Centralnej w sumie, która miała zakończyć się w grudniu, została przedłużona aż, można powiedzieć, do końca lutego, dwa miesiące dłużej jak planowałem, czyli pięć miesięcy w sumie. Na pewno będę robił z tego jakieś podsumowanie finansowe, chociaż nie ukrywam, że po Hawajach przestałem to liczyć. Wyszło mi chyba zdecydowanie więcej jak planowałem, ze względu na komplikacje, na loty. No i tak jak mówię, ta podróż, która miała zakończyć się tylko i wyłącznie na tej Ameryce Centralnej, Północnej, ewentualnie przeciągnęła się na zachodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych, następnie na Hawaje, Fidżi, co mi nigdy, znaczy no marzyło się, wiadomo, że się marzyło, bo gdzieś tam w planach to było zawsze, ale nie sądziłem, że uda mi się tym razem wjechać, wiecie, no zrobić Hawaje, które miałem zrobić z bazą i później to Fidżi, które było gdzieś tam daleko, daleko na liście. Mówię, a do Fidżi się ciężko dolatuje, jest drogo, żeby dolecieć, więc na razie, wiecie, te kraje, które są bardziej dostępne cenowo również i, i że tak powiem, z lotami. Więc jestem mega zadowolony, że udało mi się wlecieć, że udało mi się zrealizować o wiele, wiele więcej niż planowałem. Zrobiłem dwa tatuaże w podróży, zrobiłem Azję, wróciłem do Tajlandii, wróciłem do Kambodży, spotkałem się z bardzo sympatycznymi mordkami. Pozdrawiam wszystkich, z którymi gdzieś tam było e, przybijana piona i spędzaliśmy razem czas. Jakie są moje plany na podróż? No słuchajcie, przyjechałem tutaj, tak jak mówiłem, trzy dni temu. Ogarniałem sprawy związane z fizjoterapią, ponieważ miałem problemy z barkiem, jak wiecie, nie mogłem e, ćwiczyć, ale miałem bardzo duży problem właśnie z mięśniami, były strasznie pospinane, ale już jestem w trakcie ogarniania tego wszystkiego. Dodatkowo sprawy związane z książką, to będę informował pewnie na bieżąco, e, jeżeli chodzi o to, bo już można powiedzieć, że jesteśmy na tym etapie, gdzie już wszystko jest praktycznie najgorsze, jest ogarnięte. Myślę, że książka wyjdzie do ośmiu tygodni, dziesięciu tygodni maksymalnie. To jest teraz tylko i wyłącznie w rękach drukarni, ponieważ brakuje papieru, brakowało ludzi do pracy i są ogromne opóźnienia z materiałem, więc teraz już można powiedzieć, nic nie zależy Eee, ode mnie chciałem tutaj z tego miejsca również podziękować mojemu serdecznemu przyjacielowi Maćkowi Tobolko, który bardzo mocno mnie wspierał podczas pisania tego wszystkiego. Eee, więc bardzo dużo mi pomógł, jeżeli chodzi o korektę, o wszystko, tak więc dzięki mordo. Eee, no i co? No i będziemy działać, mówię, teraz po prostu kwestia wyceny przez drukarnię, to ile będziemy musieli czekać, odpalenie preorderu, myślę, że to powstanie w ciągu dwóch, trzech tygodni, tak więc będę informował Was na bieżąco. Co takiego jeszcze? No mówię, już wczoraj, czyli drugi dzień bycia tutaj w domu, siedziałem i szukałem lotów, żeby po prostu wylecieć, bo mówię, ja musiałem po prostu być tutaj, wiecie, na miejscu, aby kilka rzeczy dopiąć, będąc fizycznie w kraju. Właśnie okładkę, projekt cały wizualny, książki, żeby to miało ręce i nogi, ogarnięcie dystrybucji magazynu, tak więc jesteśmy na bardzo, bardzo dobrej drodze. Teraz mówię, będę po prostu informował Was, jak już wszystko będzie dopięte, można powiedzieć, na ostatni guzik, a już jesteśmy bardzo blisko. No mówię, fizjoterapia, jakiś tam trening taki, wiecie, żeby człowiek normalnie też zaczął funkcjonować. I na dobrą sprawę w przeciągu tam dwóch, trzech dni załatwiłem większość rzeczy. A, jeszcze muszę, słuchajcie, zanieść kamerę moją na gwarancję, ponieważ mój yy, Soniacz działa średnio, niestety iPhone, można powiedzieć, uratował mi dupę w podróży, no bo Sony, yy, nie wiem, czy nie dał rady przez wilgoć, czy przez co, ale przestał łapać ostrość, jak wiecie, i wszystko na razie nagrywam iPhone'em, bo jakość jest całkiem ok, można powiedzieć, że na takie vlogi, które ja robię, yy, jak najbardziej wystarcza, ale chciałbym naprawić tego Soniacza i na kolejną wyprawę ewentualnie zmienić sprzęt, w sensie dokupić coś, wiecie, żeby było yy, ogarnięte, żeby, wiecie, był zawsze jakiś taki yy, backupik. I jeszcze jedna rzecz, chciałem tu podziękować serdecznie dobrym mordom, które przywiozły mi z Kostaryki mojego drona. Wszystko jest na miejscu. Pewnie nie działa, bo zaliczył yy, dzwona w Ekwadorze, ale mówię, to co być miało yy, ogarnięte jest ogarnięte, więc można pomału już lecieć dalej w trasę. <laughs> Wróciłem, słuchajcie, trzy dni, ja mówiłem sobie, a sześć tygodni posiedzę na dupie, a tak naprawdę klasycznie siebie znowu okłamałem, czyli po trzech dniach już najprawdopodobniej się kupię jakiś yy, bilecik. Ale na razie nie mam jak, bo nie ma prądu, tak więc <laughs> pozdrawiam Was serdecznie. Fajnie, że oglądaliście całą serię. Dziękuję wszystkim, kto nie oglądał. Zapraszam, cofnijcie się. Ekwador, Curaçao, e, Kolumbia, e, Kostaryka, Nikaragua, Honduras, Salwador, Portoryko, Stany Zjednoczone, Nowy Jork, San Francisco, Hawaje, Fidżi, Tajlandia, Kambodża. I teraz jesteśmy w Polsce. Można powiedzieć, że <laughs> już jutro stąd zawijam. Dzięki jeszcze raz, mordy. Dużo zdrówka. Hej!